To już jest koniec. Tak śpiewały elektryczne gitary i tak z całą pewnością można dziś powiedzieć o polskim rolnictwie, tej jakże ważnej gałęzi polskiej gospodarki, od której zależało tak wiele i przetwórstwo, i bezpieczeństwo narodowe w zakresie żywności, i przemysł maszynowy, i dobrobyt ludzi mieszkających po prostu w Polsce na terenach wiejskich. Ale, ale to już koniec po podpisaniu umowy Mercosur przez Unię Europejską i po wcześniejszych umowach z Ukrainą, gdzie Polskę, ale i Europę zalały tanie produkty, wręcz toksyczne z Ukrainy, bo, bo tam przecież nie ma żadnych norm, po śmiesznych cenach. Teraz jeszcze dojdzie zalew z Ameryki Południowej, szczególnie mięsa. Kończy się hodowla na polskiej wsi, już właściwie się skończyła. No i produkcja roślinna po zwierzęcej także zdechnie. Drodzy Państwo, liczyłem, ale i O D R-y, różne ośrodki akademickie liczyły ekonomikę tej produkcji dziś w Polsce. Ona wypada znacznie, znacznie poniżej kosztów. Tona na przykład żyta realnie kosztuje około pięćset złotych, jej koszt produkcji to jest najmniej osiemset, dziewięćset przy tych cenach nawozów, przy tych cenach paliwa, no i też kosztach osobowych. Proszę Państwa, nikt już z rolnictwa nie utrzyma się. To będzie powolne padanie, no bo ludzie mają w sobie optymizm, ale już nie protestują. No widzimy, że na ulicach jakby zabrakło po ostatnich w zeszłym roku protestach rolników. Pogodzili się widocznie ze swoją sytuacją. To bardzo smutne, zmanipulowani przez izby rolnicze. No i, no i dorżnięci przez rząd PiS, który wpuścił tutaj ukraińską tandetę, a później potwierdził to rząd P O i teraz ten rząd, który doprowadził do bez szemrania podpisania Mercosur. Koniec.